Siema, siema, tutaj Torii, jako że styczeń zaczął się już na dobre, to czas porozmawiać sobie trochę na temat update'u, który będzie właśnie w tym miesiącu w Brawl Stars. Mam kilka wiadomości twórców z Twittera, które mówią nam, czego możemy się spodziewać, no i pokażę też wam kilka propozycji, więc w sumie taki odcineczek z newsów. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Kiedyś już robiłem coś takiego, że każda jedna łapka w górę to jedna pompka, którą muszę zrobić. Niestety zrobiłem ich tylko ponad tysiąc, a łapek było dużo więcej. Dlatego możemy umówić się, że za każde dwie łapki w górę pod tym odcinkiem, no to po prostu robię jedną pompkę. Więc na przykład, jak będzie tutaj dwa tysiące łapek w górę, no to będę musiał zrobić tysiąc pompek. Więc to zależy od was, mam nadzieję, że naprawdę walniecie ich tutaj dużo, bo kurde, trzeba trochę przypakować. <laughs> A jeszcze chciałem poprosić was o zostawienie subika na moim kanale, żeby nie przegapić kolejnych filmów, gdyż tutaj często mówię wam różne newsy związane z update'ami. Jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to wystarczy, że w komentarzu napiszecie styczeń. Postaram się przypiąć każdemu, kto tak napisze. Lecz nie będę już przedłużał, no i startujemy. A więc okej, na początek może taki luźniejszy news. Ktoś zapytał się Franka, czy w styczniu będzie dostępny srebrny i złoty skin do Pam. No bo jeszcze takowych do tej postaci w grze nie ma. Na co Frank powiedział: obawiam się, że nie w styczniu. No więc jak ktoś czeka na to, żeby w styczniu się on pojawił, no to raczej na pewno takowych skinów nie będzie. Takie krótkie info, ale chciałem, żebyście po prostu widzieli. A teraz przechodzimy już do ciekawszej rzeczy, gdyż pewien gracz napisał tym razem do Daniego, też jednego z twórców, coś takiego. Mam wątpliwości. Kiedykolwiek myślałeś o umieszczeniu zadymiarza, który wygląda jak Sparky z Clash Royale? Na przykład musisz przytrzymać główny przycisk ataku, aby naładował atak, a kiedy puszczasz, gdy pasek się ładuje, no to atakujesz. I tutaj Dani odpowiedział: tak, jest w banku pomysłów, ale nie wiem, czy ujrzy światło dzienne. Pomysłu nie brakuje, tylko potrzeba czasu na rozwój. A więc co ciekawe, ku mojemu zaskoczeniu, twórcy myśleli już o postaci tego typu i może za jakiś czas ją dodadzą. Może najpierw wytłumaczę, jak Sparky wygląda, jaka to jest postać w Clash Royale i tym podobne. Mianowicie jest to chyba najbardziej znienawidzona legenda, która jest pojazdem. Strzela ona prądem i zadaje obrażenia obszarowe. Wprowadzenie takiego czegoś do Brawla na pewno mega zmieniłoby grę, gdyż no jest to specyficzny typ postaci i w Brawlu czegoś takiego jeszcze nie mieliśmy. Potrafi być on mega O P, ale też czasem mega bezużyteczny. Ci, co grali w Clasha, na pewno tą postać kojarzą. I no ogólnie, ja oczywiście byłbym za tym pomysłem. Bardzo lubię nowości w grach i z chęcią bym ją przetestował. Lecz twórcy musieliby to dopracować naprawdę dobrze, gdyż zrobiliby ją lekko zbyt mocną, nie byłoby szans jej pokonać. Za to zrobiliby znów lekko za słabą i nie byłoby szans ugrać nią jakiejkolwiek gierki. Więc no musiałaby być ona idealnie zrobiona, bo inaczej byłoby ciężko. Fajnie, że jest ona w bazie pomysłów u samych twórców gry, ale tak jak sam Dani mówił, nie ma pewności, że ujrzy ona światło dzienne.
Ale no nie ukrywam, że mega fajnie by było, jakby coś tego typu jednak to światło ujrzało i by je dodali. Oczywiście no to nie będzie identyczna postać jak Sparky, na pewno byłaby lekko zmieniona, inaczej by wyglądała, inaczej by się nazywała, yy, no ale byłoby to coś właśnie tego typu. No nic, zostaje nam czekać, jak gra się rozwinie. I mam nadzieję, że z czasem dowiemy się więcej na ten temat. Ale dobra, lecimy dalej. Yy, Pamiętajcie, jak twórcy na social mediach publikowali właśnie yy, takie oto zdjęcia. Była to oczywiście świąteczna grafika z zadymiarzami, gdzie było kilka tajemnic. I normalnie nie można było dostrzec, co ukrywa się na choince, ale jak podjaśniło się trochę właśnie ten obraz, to zobaczcie, jaki był efekt. Znalazła się tam jakaś dziwna kulka, która miała oczy robotów. Najprawdopodobniej była to czyjaś amunicja, czyli coś, czym ktoś rzuca lub strzela. Z tym, że nie kojarzę, żeby któryś z obecnych zadymiarzy miał takie coś, więc może to nowej postaci, która właśnie będzie w kolejnym update'cie. Sami wiecie, że twórcy często lubią nam dawać jakieś po prostu podpowiedzi yy, we wcześniejszych grafikach i myślę, że to może być jedna z nich, no bo wątpię, żeby coś takiego wzięło się tu przypadkowo. Pewnie z wielu z was pomyśli, że to jest od Nani, ale no jednak nie, gdyż od Nani wygląda podobnie, lecz nie tak samo i ma inne kolorki, dlatego jestem ciekawy, do kogo to należy. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Ale lecąc dalej, zobaczcie, jak śmiesznie złożyło się na tym obrazku. Jest tutaj pokazany ekran po gierce, gdzie normalnie zadymiarze się cieszą. I zwróćcie uwagę na Lou i Spike'a. Lou ma tą animację, gdzie wrzuca sobie loda na twarz. Wiem, dziwnie to brzmi, ale no taką ma. A to w tym momencie wygląda tak, jakby Spike mu go wrzucił, gdyż ta ręka właśnie skierowana jest obok Lou. Wtedy, gdy właśnie lód wylądował na jego twarzy. Mega śmiesznie się złożyło, bo pewnie ludzie pomyśleli, że to biedny Spike tak potraktował Lou, a przecież no to Lou sobie sam tak robi. Ej, ogólnie to jeszcze na Reddicie znalazłem coś takiego, że oficjalne konto na Twitterze z Brawla skomentowało post na Twitterze Fall Guys, gdzie spytali się, jakie po prostu skiny chcielibyśmy, żeby dodali oni właśnie w zimę do Fall Guys. No i Brawl Stars napisało Christmas Shrek, czyli świątecznego Shreka. Oczywiście też to było raczej w żartach czy coś takiego, ale no nie zmienia to faktu, że kurczę, twórcy z tej gry i z tej obserwują siebie nawzajem na mm, właśnie Twitterach i też komentują często swoje y, różne posty czy coś, więc może kurde jakieś, wiecie, połączenie tych dwóch gierek w przyszłości? Myślę, że było naprawdę fajnie, nie wiem, czy to jakieś skiny dodać właśnie z Fall Guysa do Brawla, czy to na odwrót z Brawla do Fall Guysa, przecież to było coś kozackiego i na pewno rozwaliłoby rynek, nie? No bo są to dwie bardzo popularne gry, no może Fall Guys jeszcze nie tak bardzo popularne jak Brawl, ale no też jest bardzo znane i myślę, że fajnie by takie połączenie wyszło. Nie mówię, że ciągle mają współpracować czy coś, ale chociaż taki jeden update'ik jakiś właśnie wspólny, że yy, rzeczy by były z tego i z tego. Ja jak najbardziej też byłbym za tym i z chęcią bym coś takiego przygarnął. No bo kurczę, no kto by nie pogardził połączeniem tych dwóch gier? Kojarzycie w ogóle te skiny z Fall Guysa na pewno, są takie fajne ludziki, śmieszne. Przecież to by w Brawlu było tak kozackie. Co prawda w Brawl Stars mamy już takie połączenie z Brown, w sensie to jest Brown El Primo czy coś takiego, no wiecie, yy, Sally Leon i te inne.
Yy, co mają tą współpracę właśnie tam z jakimiś pluszakami czy coś. Ale no myślę, że i tak Fall Guys by tutaj yy, tak samo mogło się wpasować i też fajnie by to wyglądało i tamci, z którymi mają współpracę, nie mieliby tego za złe. Yy, gdyż to są dwie w sumie osobne rzeczy, to jest gra, tam oni bardziej produkują pluszaki czy coś, dlatego no idealnie by się to nadało i liczę, że twórcy tutaj z czasem się zgadają i coś będzie z tej współpracy, kurczę, no naprawdę byłoby mega kozacko i trzeba czekać. Ale to oczywiście tylko takie moje przewidywanie, nie? No bo to, że ktoś komentuje sobie yy, posty, to nie znaczy, że musi od razu współpracować. No ale okej, pamiętacie kilka odcinków temu, jak nagrywałem film o remodelu do Spike'a? I tam Dani, czyli ten właśnie jeden z twórców, śmiał się z tego, że ktoś miał placek na jego głowie na profilowym. I zażartował sobie, że to będzie pierwszy remodel. No to ktoś właśnie specjalnie z tej okazji na Reddicie stworzył plackowego Spike'a, który tak samo ma tego pancake'a na głowie i w dodatku w ręce trzyma też syrop klonowy od tego skina do Barleya. <laughs> Ciekawy jestem na reakcję właśnie Daniego, jak zobaczy tego skina, co będzie o tym sądził, na pewno się ucieszy. <laughs> Niby to nic wielkiego, no bo ktoś dokleił sobie do Spike'a tylko placka, z którego spływa sos i umieścił go na środku jego twarzy, ale jest to zrobione w celach humorystycznych i naprawdę fajnie wyszło. Ogólnie sorry, bo teraz sąsiad mi zaczął wiercić oczywiście, Jezu, wiercie muszą wiercić. Ogólnie ten ziomek jeszcze tam dodał, że kosztowałby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, ale to oczywiście też w żartach. Yy, no, no co ja tutaj mogę więcej powiedzieć, co mogę tu więcej dodać? Skinek bardzo fajny i podoba mi się. <laughs> A wam, mordeczki, dziękuję z całego serducha za dotrwanie do końca tego filmu. Każdy, kto tutaj dotrwał, może w komentarzu napisać placek. To będę widział, że ogląda do końca. A to naprawdę wiele dla mnie znaczy i mega za to doceniam. Oprócz tego zapraszam też was wszystkich na mojego Instagrama Torii, link do niego znajdziecie w opisie. Możecie mi tam zaobserwować i polajkować jakąś fotkę, to będzie mi bardzo miło. A pan sąsiad mógłby przestać już wiercić, jak to mnie denerwuje. Zawsze jak nagrywam, to akurat muszą wiercić. No ale dobra, w-, na tym Instagramie też w sumie możecie mi podsyłać różne pomysły na odcinki, które mógłbym nagrać. Jak mi się jakieś spodobają, to z chęcią ich użyję. Wbijajcie też na mojego Facebooka, Torii Kontakt, możecie mi tam wysyłać zaproszenia do znajomych. E, tak samo na mój główny kanał Torii, jakby ktoś nie kojarzył, tam też rzucam odcineczki, więc koniecznie obczajcie, linki do wszystkiego macie podane w opisie. A ja teraz już będę z wami żegnał, widzimy się, mordeczki, w następnych filmach. Siemano!